Nazywam się Jarek Matuszak, jestem lekarzem dentystą, implantologiem. Od jakiegoś czasu wspólnie tworzymy stomatologię Mierzyn, miejsce, gdzie stomatologię staramy się podnosić do rangi sztuki. Naszą wizją, misją jest zapewnienie naszym pacjentom najwyższych możliwych standardów leczenia, sprawdzonych rozwiązań, ale także takich rozwiązań, które estetycznie będą satysfakcjonowały.
Nazywam się Łukarz Drejarz, jestem dentystą. To, co daje mi największą satysfakcję, to jest uśmiech pacjenta, jego zadowolenie. Nic mi nie sprawia w pracy osobistej tyle przyjemności, jak widok pacjenta, który wstaje od fotela, idzie do lustra, z uśmiechem patrzy na swój wyraz twarzy.